Hejka, z tej strony Natalka. Witam Was dzisiaj na moim kanale, mianowicie dzisiaj będzie film z naszą panią Kowal, na którą właśnie czekamy. Ja już umyłam nogi koniom i tak dalej, więc przygotowałam jej do wizyty kowalskiej, ale również odpowiemy na Wasze pytania, ponieważ wstawiłam na Instagrama naklejkę, okienko do zadawania pytań. Podczas tej wizyty będziemy przeplatać Wasze pytanka, także jeżeli ktoś po prostu przegapił naklejkę, no to możecie zadać mi jeszcze pytania w komentarzu pod filmem, ja to podeślę Natalce i jeżeli macie jakieś pytania stricte do pracy kowala, to oczywiście Natalka pewnie chętnie Wam odpowie.
Także
Koniki sobie wcinają siano, wszystkie już są w boksach, mimo ładnej nawet pogody, trochę mroźnej, ale ładniej. Ale żebym nie musiała chodzić, myć nóg, to trochę już czekają, bo pora roku jest jaka jest i trzeba było te nogi doprowadzić do stanu dobrego.
W internecie jako Konik Niebujany. I mam dzisiaj przyjemność, ponieważ jedna z moich klientek, Natalia również, <laughs> tak, zaprosiła mnie do tego, abym odpowiedziała na kilka pytań, które zadaliście na jej profilu. I nie przedłużając wstępu, od razu przejdę do tych pytań, dlatego że kilka z tych pytań akurat Wam pewnie rozwieje kilka rzeczy odnośnie mojej osoby. Kolejność pytań jest przypadkowa. Jak długo pracujesz jako kowal? I tak, zawodowo pracuję 3,5 w tym roku będzie. Wcześniej zawsze interesowałam się końmi, no to chyba wiadomo, nie wiem, czy jest jakiś niekoniarz w tej branży, <laughs> ale może. A kopyta przyszły do mnie w taki sposób, że kiedy zajmowałam się, kiedy wydzierżawiłam swojego konia i zauważyłam u niego dziwne zachowania, które były takie, wiecie, typowe, jakieś tam behawioralne niedociągnięcia. Mamy atencjusza. <laughs> Bardzo. To doszłam do tego, że wiele takich złych zachowań u koni wynika z bólu. I jednym z tych, gdzie często boli, są kopyta. A poza tym chyba lubię takie trudne rzeczy. Czy w swojej pracy masz jakieś niebezpieczne sytuacje albo kiedyś miałaś kontuzję po? Sytuacji niebezpiecznych chyba mamy codziennie wszyscy, jako koledzy i koleżanki po fachu, bo po prostu to jest taka praca, pracujemy z żywym zwierzęciem i zawsze się może coś wydarzyć. Tfu, tfu, odpukać, kontuzji poważnej nie miałam do tej pory, jakiejś takiej, żeby mnie na przykład unieruchomiło. Dostałam kiedyś jakiegoś kopa, który był taki dosyć spektakularny i tam trochę mnie koń poturbował, ale nic więcej poza tym. I tutaj apeluję do wszystkich właścicieli, że niebezpieczny koń, a niegrzeczny koń to są trochę dwie różnice, dwie różne sprawy, przepraszam, czyli pracujcie ze swoimi końmi, bo wiecie, my mamy te kopyta zrobić i mamy je zrobić dobrze, a jak mamy konia, który po prostu nie chce stać, To czasem no, to jest wyzwanie, żeby to zrobić tak jak trzeba. Więc apeluję o pracę ze swoimi końmi. Którego z koni Natalki robi się najlepiej? Bardzo dobre kopyta, a którego najtrudniej? Bardzo fajne pytanie. <laughs> Bo co to znaczy, że robi się najlepiej albo najtrudniej? Fajnie, że ktoś sprecyzował, że chodzi o kopyta. Najprostsze takie kopyta, bardzo przyjemne do pracy, ma Muza, bo po prostu ma proste kopyta, które wystarczy tylko odpowiednio przyciąć i właściwie nic się w tych kopytach nie dzieje. Dla mnie osobistym wyzwaniem jest Fama i chyba nie pierwszy raz, w sensie myślę, że Natalia to też potwierdzi, <laughs> że Fama po prostu dostarcza mi bardzo dużo rozrywki, bo z jednej strony niby nic w tych kopytach się nie dzieje, a jest na to bardzo wrażliwa. I tutaj musiałam kilka razy ruszyć głową, żeby się zastanowić, jak tą Famę wystrugać, żeby było jej lepiej. Kolejne pytanie. Co poleca Pani na zgnite strzałki czy grudy? Przyznam się szczerze, że odnośnie grudy to niewiele wiem. Może Natalia coś Wam poleci na przykład, bo ostatnio chyba się zmagała nawet z jednym u swoich koni.
To prawda.
Tak, więc mam nadzieję, że Wam coś poleci. A odnośnie zgniętych strzałek używam dwóch. Nasz atencjusz po prostu dzisiaj nie daje nam spokoju. Odnośnie zgniętych strzałek używam dwóch środków. Jednym z nich jest betadine, który możecie kupić nawet na Allegro. To jest związek jodopowidonu, taki podobny do jodyny, ale jest troszeczkę inny, więc nie jodyna, betadine. A drugą rzeczą, którą używam bardzo często, jest glinka, którą możecie kupić u Patryka Basa, którego serdecznie pozdrawiam. Dziękuję. Czy nie boisz się swojej pracy? No nie, kochanie, jakbym się bała, to by było bez sensu, żebym <laughs> pracowała jako podkuwacz. To w ogóle nie ma opcji. Czasem oczywiście są stresujące sytuacje i są konie, które zachowują większą czujność, a są takie konie, przy których mogę się wyluzować. Ale nie boję się zupełnie tego. Kolejne pytanie. Jeśli koń ma pęknięte kopyto od dołu do koronki, to czy go podkuć, czy co? Czy co? Bardzo, bardzo trudne pytanie, bo nie ma na to jednej odpowiedzi, dlatego że są rodzaje pęknięć, którego faktycznie nie wyprowadzimy bez podkucia, a są rodzaje pęknięć, które wyprowadzimy bez problemu, bez podkucia. <laughs> Mamy siwego w kadrze cały czas. A są rodzaje pęknięć, bardzo dużo zależy. Ciężko mi się wypowiedzieć na temat tego, czy to podkucie, czy to, przepraszam, pęknięcie wymagałoby podkucia, czy nie. Więc zapraszam do dyskusji ze swoim kowalem na ten temat, co on o tym sądzi. Dobrze. Bez jakich rzeczy nie wyjeżdżasz do pracy? Strasznie mi się spodobało to pytanie. <laughs> I no kurczę. Powiem najpierw takie oczywiste rzeczy, chyba które wszyscy wiedzą, czyli bez naostrzonych narzędzi. No nie ma opcji, po prostu im częściej mogę ostrzyć narzędzia, tym lepiej, tym też lepiej dla ich żywotności i dla moich rąk tak samo, więc bez zaostrzonych narzędzi ani rusz z domu.
No i może powiem takich kilka nieoczywistych rzeczy, takich z życia kowala, <laughs> czyli no nie ma opcji, żeby w ogóle w samochodzie nie było czołówki, a najlepiej dwóch, <laughs> na zmianę, bo nawet jeżeli jedziemy do stajni, w której są fajne warunki, to czasem po prostu już robi się ciemno i no, jednak pracujemy w schyleniu i naprawdę jeżeli światło jest nawet dobre, takie wiecie, dla waszych warunków jako właścicieli, czyli że na myjkę pójdziecie, to czasem dla naszej pracy przy kopytach no nie, więc czołówka zdecydowanie. Kubek termiczny. <laughs> W lecie na zimne napoje, zimą na gorące napoje. No i bez czegoś do jedzenia, bo to bardzo szybko czasem jest taki moment, że już nie wiesz nawet, że po prostu jesteś turbogłodny i trzeba coś zjeść, więc coś do jedzenia. No i bez szarej taśmy. To nawet nie wiecie, jak dużo po prostu <laughs> można szarą taśmą zrobić. Chociaż jesteście koniarzami, to pewnie wiecie, że <laughs> szara taśma jest najlepszym przyjacielem. I teraz ostatnie pytanie. Tak, nawet Siwy przyszedł na ostatnie pytanie, bo jest bardzo interesujące. Jakie kursy, szkolenia i tak dalej potrzebne są do takiego zawodu? I tu już nawet tak przed nagraniem mówiłam Natalii, że się rozgadam trochę na to pytanie, bo ono jest bardzo fajne i złożone. I tak, prawnie nie potrzeba nic, dlatego że kowal, czy tudzież podkuwacz tak naprawdę w Polsce jest wolnym zawodem, czyli po prostu zakładasz firmę, wpisujesz w PKD odpowiedni numerek i możesz wykonywać tą pracę. Aczkolwiek nie polecam tej drogi, dlatego że o ile jeżeli macie swojego konia, czy tam dwa i jak gdyby ich tam struganie nie przysparza Wam dużych problemów, bo są na przykład proste, tak już no, kiedy robisz to zawodowo, to polecam jednak się dokształcić. I gdzie można się dokształcać? Jest kilka miejsc w naszym kraju, które bardzo serdecznie polecam. I tak, bardzo fajne kursy dla właścicieli. Jeżeli na przykład macie problem z dostępnością podkuwacza, a macie tych koni niedużo dla siebie, bardzo polecam wybrać się do Ady Majochy na Advanced Equine Podiatry albo Bosy Koń. Poproszę Natalię, żeby Wam w opisie filmu podlinkowała do nich po prostu kontakty. Ada robi świetne szkolenia dla właścicieli, bardzo dużo wiedzy anatomicznej, jest tam kilka stopni, więc w zależności od tego, jak bardzo się wciągniecie, możecie jeździć sobie na różne stopnie. Drugą osobą, która jeszcze nie robi szkoleń, a bardzo na to czekam i mam nadzieję, że to się niedługo wydarzy, ale warto na pewno ją obserwować i czytać, to jest The Hoof Architect. Siwy. <laughs> Siwy po prostu jest dzisiaj gwiazdą, ma parcie na szkło jak nic. Jest drugą osobą, którą na pewno warto znać i śledzić, czy to na Facebooku, czy na jej blogu, to jest The Hoof Architect Urszula Krzanowska. Świetna wizjonerka, mam nadzieję, że w końcu jej kursy ruszą w Polsce, bo bardzo dużo wie o anatomii i mnóstwo bardzo wartościowych rozkmin, więc to polecam się zapoznać, jeżeli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć.
A jeżeli chcecie zmierzyć się z metalurgią podkuwniczą, no to nie mogę zapomnieć o takich adresach jak Michał Kotkiewicz, który organizuje swoje kursy kuźniane. Kolejną taką osobą bardziej na południu Polski jest Artur Wójcik, który w Zabajce organizuje takie kursy. Tutaj kłaniam się w pas, bo jednak podkowy przez nich robione są naprawdę top of the top. No a jeżeli już ktoś bardzo chce głęboko wejść w temat, no to może nawet udać się do Kuźni Toporzysko. I w Kuźni Toporzysko możecie zrobić nawet dokument Euroferriera. To jest certyfikat uprawniający do pracy podkuwacza na terenie całej Europy, a jest też honorowany w Stanach Zjednoczonych. Więc, ale to już jest, wiecie, duża szkoła, to trwa dużo czasu. I tak tylko siwy cały czas po prostu tutaj coś odwala nam w tle.
Widziałeś, co on zrobił? Złapał węża do buzi, pociągnął go i sam się przestraszył, że...
Że go pociągnął. <laughs> Tak, no, cały siwy. I najważniejsza część odpowiedzi na to pytanie jest taka, że niezależnie od tego, ile kursów zrobicie, a będziecie chcieli przejść na zawodowstwo, zawsze będę Was gorąco zachęcać do tego, żeby popracować ze starszym po prostu stażem podkuwaczem. Przynajmniej przez rok. To jest taki dobry okres, bo jest bardzo dużo takich rzeczy, których się nie dowiecie na szkoleniach, a się przydają. Na przykład, nie wiem, właśnie to wyposażenie samochodu. No w życiu by mi nie przyszło do głowy, żebym miała czołówkę, na przykład albo dwie na wyposażeniu, że zawsze będę potrzebowała szarej taśmy w zapasie, <laughs> bo do wszystkiego mi się przyda. Albo jakie rodzaje wkrętów na przykład warto mieć na aucie, bo czasem trzeba coś przydziałać. To chyba tyle. Ja bardzo dziękuję za oddanie mi dzisiaj głosu Natalii w takim razie. I mamy tutaj atencjuszy, którzy bardzo chcą, żeby im zrobić kopyta, <laughs> więc wracam do pracy po prostu. I dziękuję.
O, siwucha, po prostu niekończące się pasmo przygód z tobą i wrażeń, tak?
On ci pomaga, no co ty?
Wiem, on po prostu mnie mentalnie wspiera. Po prostu zawsze, prawda? Zawsze siwy, tak. Po prostu zawsze będziesz mnie mentalnie wspierał.